Witam wszystkich serdecznie. Moim kolejnym gościem jest Artur, tata Oskara. Witam Was.
Cześć, hej.
Dzień dobry.
Paco Kids nie istniałoby, gdyby właśnie nieczynne wspomaganie rodziców, którzy przywożą dzieci na treningi, którzy pilnują dyscypliny i tego, żeby te treningi przebiegały tutaj bardzo ładnie i sukcesywnie do przodu. Powiedzcie mi, co was skłoniło do tego, żeby zapisać się na boks?
Żeby być silnym i
Oskarku, głośniej.
żeby być silnym,
Pewności siebie, nabrać pewności siebie, się bardziej śmielszy.
tak, pewności siebie i śmielszym być.
To może spytajmy się jeszcze taty. Powiedzcie wspólnie. Oskarek jaki jest prywatnie?
Oskarek był na pewno przed boksem bardzo nieśmiały. Brak pewności siebie, w ogóle inne dziecko. Mówię, synu, zapiszmy się na jakiś sport. Pierwszy była piłka nożna. W piłce słabo mu to wychodziło. Mamy tu koleżankę, którą pozdrawiam, Iza Lachowicz. Poleciła, Artur, przyjdź na boks, mój syn trenuje. Zapisałem go. Chodziliśmy regularnie. Oskar po pół roku jest zupełnie innym dzieckiem. Jest pewniejszy siebie, jest bardziej śmielszy i inaczej z przyjaciółmi postępuje, także zupełnie inne dziecko. Dużo mu to dało te treningi, maksymalnie te treningi widzę po tym dziecku, że to jest zupełnie inne dziecko pół roku niż teraz.
Ja ze swojej perspektywy stwierdzam, że jednak właśnie to, co powiedział tata, no ja nie widziałabym, w życiu nie pomyślałam, że Oskar jest nieśmiały. Na tych walkach, które obserwowałam ostatnio na tym turnieju w Kraśniku, Oskar no, żywiołowo, agresywnie podchodził do przeciwnika. No, zrobiłeś bardzo szalony progres, czyli poszedłeś do przodu.
Tak.
Powiedz mi, jak to się przekłada na to, jak się teraz sam zachowujesz, jak ty się czujesz?
Dobrze. No, teraz się czuję zdrowo i
W walce, którą stoczyłeś sparingową właśnie w Kraśniku, można powiedzieć, że zdecydowanie miałeś przewagę nad tym, mimo że one były punktowane tak samo remisem, to jednak ja zauważyłam, że ty ruszyłeś od razu do przodu. Inny chłopiec.
no tak.
Jak długo zamierzasz jeszcze chodzić? Do końca?
Tak, do końca.
A powiedz mi, kto jest twoim ulubionym bokserem? Na kim się wzorujesz?
Ulubionym bokserem jest Paco Lublin.
Może być z Paco Lublin, może być ze świata. No, kim byś chciał tak patrzeć, żeby mieć takie umiejętności?
Tak,
Oskarek właściwie podąża własnym szlakiem, tak?
Nie wiem, jak się nazywa, bo to taty kolega i nie wiem, jak się nazywa.
No to jak się nazywa ten kolega?
Tutaj mój kolega, którego poznałem u siebie w pracy, Karol Judin. Ja nie wiem, czy właśnie ty jeszcze, Ewelina, nie przeprowadzała z nim wywiadu. Jakoś przyszedł do mnie do pracy. Okazało się, że był mistrzem tam jakimś...
Karol Judyn utytułowany, tak, Judyn to był mistrz Polski.
Właśnie i jakoś tam się zaczęliśmy zagadać i mówię, że mam syna. I mówię, weź pokaż chłopakowi parę tam sztuczek bokserskich. No troszeczkę się od tego zaczęło. Także tak przez Karola Judina, no.
To jest właśnie fajne, że jeden motywuje drugiego, pokazuje, że jest wzorem, jak zacząć. I to jest właśnie najlepsze, takie braterstwo w boksie, prawda?
Dokładnie. Z Paco Lublin Judin, prawda?
No oczywiście, no przecież tylko o tym rozmawiamy. Paco jest najlepsze oczywiście. Nie ma o czym w ogóle nawet dyskutować. To co? Przechodzimy do kolejnego wywiadu. Który pan jest chętny? Powiedz mi tak, czy turniej w Kraśniku to był twój pierwszy ważny turniej, jaki stoczyłeś?
Tak.
Jak tam ci poszło?
A mi się wydaje, że nawet dobrze.
Widzę, że jesteś taki troszeczkę rezolutny, rozgadany, a więc zacznijmy od podstaw. Powiedz mi, co się stało, co cię skłoniło do tego, żeby zacząć trenować boks?
A jakoś rok temu chciałem zacząć jakiś sport, trenować. No i zacząłem boks trenować.
To się bardzo chwali w dobie, kiedy dzieci siedzą przed monitorami komputerów, przed plajakami, grają tylko jak szalone, nagle sam postanowiłeś zażyć sportu, zacząć sportu, to jest piękne. No i jak trafiłeś do nas do Paco?
A ogólnie tata szukał na internecie i znalazł Paco. No i się tu zapisałem.
Dobrze, powiedz mi, jak często przychodzisz na treningi?
A staram się jak najczęściej, ale czasami nie mogę przyjechać.
Wiadomo, różne masz sprawy na głowie, prawda? Powiedz mi tak, wy wywalczyliście w Kraśniku pamiątkowe dyplomy, a także te puchary. Co myślisz? Gdzieś go postawiłeś w widocznym miejscu? Jesteś z tego dumny?
Tak, na razie mieszkam u babci, więc go postawiłem na takiej półeczce, ale no, jak będę miał swój pokój, to będzie leżał na jakimś ważnym miejscu.
A myślę, że to nie jest pierwszy, nie będzie to ostatni właściwie twój puchar. Myślę, że będzie coraz lepiej.
Też mi się tak wydaje.
Super, dziękuję za rozmowę. Zapraszam kolejnego z panów. Cześć, jestem Ewelina, jak się nazywasz?
Olaf.
Olaf. No Olafku, powiedz mi, jak długo trenujesz boks?
Z 3 miesiące.
Co się stało, że do nas przyjechałeś?
No bo tak z rok temu oglądałem boks w telewizorze i mnie to jakoś zmotywowało. Tata zamontował mi worek, kupiłem tam rzeczy, potem trochę już miałem takiej mniej chęci, to zacząłem szukać w internecie i znalazłem Paco.
Fajnie. A więc przybyliście tutaj do nas do Paco. Zapomniałeś, Olafku, powiedzieć, że jeszcze tutaj jest twój brat. Cześć, jak się nazywasz?
Dominik.
Dominik i Olaf, nasi mali fajterzy. I to, jak oni opowiedzieli, trafili tutaj za sprawą swojego taty. Jak tata nas tutaj znalazł?
Ja tutaj kiedyś ćwiczyłem I po prostu jak pandemia weszła, sam w domu ich zacząłem ćwiczyć, bo ja kiedyś boks też trenowałem i tak się to zaczęło.
Między chłopcami jest jakaś różnica wieku, rok? Czy to są bliźniacy?
2 lata, 2 lata różnicy jest. Ale wzrostem prawie tacy sami są.
<laughs> Który jest bardziej waleczny, który ciągnie którego na treningi?
Ja.
A Dominik czemu jest taki cichutki?
Nie wiem.
Troszkę się wstydzisz? No powiedzcie mi, jak była wasza walka sparingowa tam w Kraśniku? Jak wam się podobało w ogóle tak, żeby przyjechać na zawody, zawalczyć z jakimś nowym chłopcem?
Dobrze.
A tobie?
Ja myślę, że mi dobrze poszło, ale nie najlepiej.
A dlaczego tak po prostu swoje umiejętności oceniasz?
Nie, bo wiem, że muszę jeszcze je dopracować.
O, i to jest właśnie bardzo ambitny chłopiec. Ja jako Paco TV zawsze widzę tylko wygranych w naszych. Dla mnie wszystkie walki są super, ale samokrytyki troszeczkę nie zaszkodzi, ale i tak było fajnie.
No, tak.
A co Dominiczek powie?
Było fajnie.
A masz jakieś uwagi do swojej formy?
Nie.
Ty jesteś super, tak?
Tak.
No i dobrze. Czyli który brat jest którym wzorem?
Ja.
Dobrze. No i to widać. Olaf ma oczywiście profesjonalnie ubrane bandaże. Trzyma sobie pewnie puchar. To się podoba. To może jeszcze troszkę do taty. Jak tata wiąże obowiązki w pracy z życiu, z codziennym zwożeniem tutaj synów na treningi?
No jakoś musimy dawać radę, prawda, żeby się rozwijali jakoś i jest ciężko, ale dajemy radę.
Taka postawa mi się najbardziej podoba. Dziękuję serdecznie. Kolejnym moim gościem jest Bartosz. Bartosz przyjechał tutaj do nas na materiał wraz z tatą. Witam Was.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedzcie mi, jak to się stało, że trafiliście tutaj do nas do Paco?
No, Paco to jest chyba jeden z najbardziej znanych klubów bokserskich, pięściarskich w Lublinie, więc takie naturalne było, że jestem związany z tym klubem już kilkanaście lat, trenuję tutaj tak dla siebie, więc naturalnym było, że syn też przejmie tę pałeczkę, będzie trenował w Paco.
Tata trenuje siłownię. Powiedz mi, jak się zainteresowałeś boksem?
A to on mi opowiadał, że tutaj jest fajny trener, fajne treningi, są dobrzy zawodnicy, Julka Szeremeta na przykład. No i tak jakoś wyszło.
Czyli mówiąc krótko, bardzo mocno cię zmotywował fakt, że możesz tutaj trenować z utytułowanymi zawodnikami, z zawodniczką, która wywalczyła sobie choćby brązowy medal Mistrzostw Europy, czyli jest moc, jest wzór, tak?
Tak jest.
Powiedz mi, jak długo już trenujesz?
Pół roku.
No to teraz pół roku. Czego nauczyłeś się przez ten czas?
A różnych technik, Jakieś no różne takie techniki i tak uderzać więcej w walce.
Podoba ci się?
Podoba.
Będziesz trenował?
Będę.
Liczymy na to. Oczywiście mam nadzieję, że Bartosz, nie tylko ja, ale także i wy o nim usłyszycie w kategorii zdobywcy jakiegoś mistrzostwa, mistrza.
No tak, ale no niekoniecznie w boksie, ale tak.
A dlaczego?
No nie, no jeszcze nie startowałem w boksie.
Dobrze, będziemy w takim razie obserwować bacznie twoją karierę i informować na naszych stronach internetowych, a także fanpage'u, jak ci idzie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Kończymy podsumowanie turnieju w Kraśniku. Przechodzimy do najmłodszego, najmniejszego i najbardziej chyba walecznego tam występującego zawodnika, Gabrysia. Cześć, Gabryś.
Dzień dobry.
Powiedz mi, Gabryś, jak tam ci się podobało?
Fajnie.
No co jeszcze powiesz? Gabryś się troszeczkę wstydzi, ale możecie mi wierzyć na słowo, to jest ta walka, w której, to była chyba pierwsza z walk, w której Gabryś ruszył po prostu jak szalony do swojego przeciwnika. Kolejnym chłopcem, który był wtedy na turnieju, jest Bartoszu.
Bartosz.
Mam nadzieję, że ty troszkę więcej powiesz na temat udziału swoim w turnieju. Opowiadaj.
No to myślę, że mi dobrze poszło, ale mogło pójść lepiej.
O, skromnie, dobrze. I co dalej?
No, ogólnie to dzięki koledze przyszedłem do Paco. <laughs> Wiktor.
Wiktora, pokaż się, Wiktor. O, super, może coś powiesz o sobie? Chodź tu bliżej.
A no, co ja chodzę do tego Paco już 4 miesiące około.
Jakoś. Ja 3,5.
Tutaj do mnie bliżej. Widzę się, moi drodzy, chłopcy moi są tutaj bardzo stremowani. Bardziej się wstydzicie mnie, kamery, czy po prostu jesteś...
Kamery.
Czemu?
No też kamery.
No pierwszy raz tak wywiad mam.
No to jest pierwszy raz. Chodź tutaj, Gabryś, bo ja widzę, że się nudzisz, tak? <laughs> Jeszcze ostatnie parę słów do mikrofonu. Powiedzcie, jak zachęcić chłopców w waszym wieku, żeby zacząć trenować?
No na pewno to ćwiczy naszą cierpliwość, kondycję też. No i żeby nie siedzieć przed komputerem tak długo.
No właśnie, jak to się stało, że nie chce wam się siedzieć przed kompem?
Jakoś tak zawsze lubiłem sport. Jakoś ciągnęło mnie do tego. A też chciałem wyjść do ludzi bardziej i spróbować nowego sportu.
To się ceni. Właśnie, na boksie, moi drodzy, nie tylko nauczycie się techniki i samego boksu, ale właśnie przezwyciężycie swoje demony, przestaniecie być nieśmiali, nabierzecie pewności siebie, wyprzystojniejecie, tak?
No
Dziewczyny szaleją?
jeszcze nie. <laughs>
<laughs> Bo nic nie mówiliście.
No tak.
A ty, Gabryś, masz jakąś dziewczynę?
Gabryś się jeszcze nie interesuje, w każdym razie serdecznie <laughs> zapraszamy na boks. Może jeszcze nadmienimy, do nas chodzą dziewczyny, prawda? Gdzie one są?
Chyba chodzą, bo ja chodzę dla starszych tutaj.
A ty?
Ja na razie dla młodszych chodzę, ale już zaczynam chodzić dla starszych, będę już chodził.
No dobrze, w takim razie myślę, że jeszcze zobaczymy się z naszymi zawodnikami na grupie Open. A więc reasumując, serdecznie zapraszamy dla naszą grupę, dla najmłodszych, dla początkujących, wszystkich tych, którzy chcą zacząć swoją przygodę z boksem. W każdy poniedziałek, środę i piątek do naszego klubu przy ulicy Kiepury 5B o godzinie 19. Zapraszamy również starszych fighterów o godzinie
O godzinie 20.
od poniedziałku do piątku tutaj w klubie przy ulicy Kiepury 5B, a także w klubie przy ulicy Zana, moi drodzy, 72, 9:30, 15:30. Dziękuję.